PLASTMER to polskie przedsiębiorstwo produkcyjne działające na rynku przetwórstwa tworzyw sztucznych od ponad 30 lat. Klientom oraz partnerom biznesowym proponujemy zarówno nasze produkty własne, jak i kompleksową produkcję kontraktową realizowaną w naszych zakładach we Wrocławiu i w Strzelinie. Produkcję masową prowadzimy w oparciu o standard jakościowy ISO 9001 na wtryskarkach o sile zwarcia i gramaturze wtrysku dostosowanej bezpośrednio do wymagań klienta i jego produktu. W ramach kompleksowego wsparcia w rozwoju produktu i wprowadzaniu na rynek nowych produktów oferujemy wsparcie badawczo-rozwojowe w obszarze projektowania, prototypowania, skanowania 3D oraz budowy form wtryskowych, a także projektowanie i realizację automatyki montażowej w ramach rozwijanych projektów produkcyjnych. Produkujemy precyzyjne elementy techniczne w technologiach wtrysku konwencjonalnego oraz wtrysku wielokomponentowego. Elementy estetyczne, takie jak dotykowe panele sterujące produkowane w PLASTMER, wykorzystują innowacyjne techniki dekoracji hybrydowej, czyli połączenia klasycznych procesów z nowoczesnym drukiem cyfrowym. Zapraszamy do współpracy i zapoznania się z naszą kompleksową ofertą.